Chciałam się podzielić historią mojego synka, który ma 9 lat, ma autyzm. Pamiętam, że zaczęliśmy bioelektrody stosować od 2 listopada i mój syn po 2 dniach stosowania tych bioelektrod zaczął się sam bawić swoimi zabawkami, puzzlami, co wcześniej nie miało miejsca. Później po tygodniu zaczął do mnie mówić samymi zdaniami. <laughs> Dla mnie to było po prostu niesamowite. U siebie zauważyłam znaczne obniżenie, jeżeli chodzi o stres. Niestety mam taką sytuację dość specyficzną, rodzinną, gdzie non-stop jest kortyzol bardzo wysoko. Od dłuższego czasu już odczuwam taki spokój, to, że mogę się w ogóle przez całą noc wyspać.